Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym poradniku z FIFA. Stwierdziłem, że zrobię wam to jako poradnik, bo w sumie czemu nie? W sumie czemu nie? Słyszałem o pewnym sposobie i właśnie widzicie, jak go praktykuję. Patrzcie na tego chłopa, co tam tańczy cały czas. I w lewo, i w prawo, i w lewo, i w prawo. I tak już od 80 minut. I pytanie, co ja robię? Proszę Państwa, wszyscy chcą zrobić sobie zadania o karty wymienne do ikon, tak? I w jak najprostszy sposób jest to wykonać, jeśli chodzi o zadania offline, które dotyczą nas w skład, to jest w tym, jak się nazywa, w Boże, w Squad Battles, Boże, no widzicie, musiałem sobie przypomnieć nazwę, Squad Battles. No i po co się męczyć z tym kompem, jak widzicie, że można zrobić coś takiego i odstawiacie pada, idziecie sobie coś tam robić, idziecie nagrać odcinek i nie musicie nic więcej robić. Jak zrobić, żeby coś się takiego wydarzyło? Pokażę wam w kolejnym spotkaniu i to jest żadna filozofia. Ja gram tutaj ze składem z NOS, czyli z ligi portugalskiej, bo tam jest takie wyzwanie, że liga portugalska i przy okazji wszystkich 11 mam ze swojego klubu, więc robię dwa wyzwania jednocześnie. I na ataku mam obrońcę srebrnego lewego i pomocnika brązowego środkowego i widzicie, że wygrywam na klasie światowej. Nie ma jakiegoś większego problemu. Jak widzicie, żeby nie było, że kłamię, posiadanie piłki 97%, no to chyba wyjaśnia wszystko w tej sprawie. Dlatego, żeby nie przedłużać specjalnie, pokażę wam teraz, jak po prostu wygrywać dosłownie każdy mecz w Squad Battles, nie robiąc praktycznie w ogóle nic. No dobrze, tak jak mówiłem, to jest mój skład. O, widzicie, jakich mam wspaniałych 68, przepraszam, overalla ma ten obrońca, chyba mówiłem, że ma 65, tak? No i oczywiście mam Stoiczkowa na ławce i Sona, bo ja ich sobie wpuszczam z ławki, ewentualnie jakbym miał jakiś, nie wiem, większy problem, tu są jakieś beznadziejne stroje, jakiś większy problem ze strzeleniem bramki, ale raczej tak nie będzie, zresztą sami zaraz zobaczycie. Ta klasa światowa, znaczy zależy też, jaki zespół bierzecie, no ja sobie biorę te dwa najsłabsze, które są i później refreshuję przeciwników, bo ja to robię pod koniec tygodnia, nie chcę mi się użerać z tymi jakimiś lepszymi, a i tak wszystkich 10 ikon swapów nie zrobię teraz, więc mi zależy tak naprawdę tylko na tych dwóch paczkach za 125 tysięcy, a ikonę base sobie zrobię w innym terminie.
Hi everyone, it is an absolutely splendid day for football.
Nie spieszy mi się aż tak. No i dobra, pokażę wam ten krótki fragment, mam nadzieję, że będzie krótki.
Forward to the game. My name is Derek Ray, and joining me in the commentary position is the former Arsenal and England fullback, Lee Dixon, and getting ready for a potentially thrilling contest.
Oczywiście dajemy sobie nastawienie ofensywne, żeby jak najszybciej zabrać piłkę i strzelić bramkę. Proszę bardzo. Mówię, to nie jest jakaś wielka filozofia. Puszczamy sobie tutaj Almeidę, patrzcie, jaki dobry gracz.
A real opening now.
Wypuszczamy do pustej bramy, może trafi, a może nie. No i mamy bramkę, wszyscy po prostu są w szoku.
Truly magnificent start. An early goal in the game, just what they were hoping to produce.
Niesamowite to jest, że tak szybko udało nam się strzelić bramkę lewym obrońcą. No i teraz musimy tylko zabrać tą piłę.
So Groundhogs get the game restarted, disappointed to have conceded.
O właśnie, zachęcić tych naszych przeciwników, żeby sobie poszli stąd, o kurde, jak najdalej.
Can they come up with a quick reply?
I teraz zagrywamy piłkę długą do bramkarza. I tym bramkarzem zagrywamy na wolne pole. I dajemy mu podbiec do tej piłki.
I to wszystko. To wszystko. Jak widzicie, ten ziomek niebieski zaczął już swój taniec i on tak będzie tańczył do połowy. Zaczynacie drugą połowę. Akurat w przypadku moim ja gram na wyjeździe, więc po prostu podajecie do bramkarza, robicie to samo i idziecie sobie tam, nie wiem, robić wszystko co innego. I to jest wszystko w tym temacie, więc ja też powiem szczerze, nie za bardzo rozumiem, znaczy rozumiem narzekania ludzi co do tego, jak oni wrzucili teraz te karty, że jest ograniczona ilość spotkań online i w tym SBC niby też, ale widzicie, że da się to zrobić, jeśli chodzi o to, żeby zrobić na przykład dwa w jednym, bo ja to właśnie robię. I to jest wszystko w temacie. Jeżeli macie jakieś pytania, czy też propozycje poradników, piszcie, trzymajcie się, hej, hej. Jeszcze jedno małe sprostowanie na sam koniec. Jak robicie sobie tego glitcha, to najlepiej zróbcie to tak, że jak strzelicie bramkę, to weźcie piłkę i wyprowadźcie waszą drużynę na połowę przeciwnika i żeby cała jego drużyna weszła na swoją połowę. Wtedy rura do bramkarza i zagrywacie na bok i stoicie tym bramkarzem, bo jeżeli drużyna przeciwnika będzie na waszej połowie, to czasami zdarza się tak, że on po jakimś czasie jednak podbiega. Jeżeli jednak on się cofnie całą drużyną na swoją połowę i nie będzie z jego pressingu ze strony kompa, to jak zagracie wtedy do bramkarza, nie powinno być żadnych problemów. Dobra, to wszystko, koniec całej filozofii.
You serious?